Czytanie z Księgi Estery. Królowa Estera zwróciła się do Pana, przyjęta niebezpieczeństwem śmierci, i błagała Pana, Boga Izraela, i rzekła: Panie mój, Królu nasz, Ty jesteś jedyny, wspomóż mnie samotną, nie mającą prócz Ciebie żadnego wspomożyciela, bo niebezpieczeństwo jest niejako w ręce mojej. Ja słyszałam od młodości mojej, w pokoleniu moim ojczyźnie, że Ty, Panie, wybrałeś Izraela ze wszystkich narodów i ojców naszych ze wszystkich przodków, ich na wieczystą posiadłość i uczyniłeś im tak wiele rzeczy według obietnicy. Wspomnij, Panie, pokaż się w chwili udręczenia naszego i dodaj mi odwagi, Królu Bogów i Władco nad wszystkimi władcami. Daj odpowiednią mowę w usta moje przed obliczem lwa i odwróć serce jego ku niewinności wroga naszego, by zginął on sam i ci, którzy z nim jednomyślą. Wybaw nas ręką Twoją i wspomóż mnie opuszczoną i nie mający nikogo prócz Ciebie, Panie, który wiesz wszystko. Oto Słowo Boże.
Bogu niech będzie dzięki.
Pan mnie wysłuchał, kiedy go wzywałem. Pan mnie wysłuchał. Będę Cię sławił, Panie, z całego serca, bo usłyszałeś słowa ust moich. Będę śpiewał Ci psalm wobec aniołów. Pokłon Ci oddam w Twoim świętym przybytku. Pan mnie wysłuchał, kiedy go wzywałem. I będę sławił Twe imię za łaskę Twoją i wierność. Wysłuchałeś mnie, kiedy Cię wzywałem. Pomnożyłeś moc mojej duszy.
Pan mnie wysłuchał, kiedy go wzywałem. Wybawia mnie Twoja prawica, Pan za mnie wszystkiego dokona. Panie, Twa łaska trwa na wieki, nie porzucaj dzieła rąk Twoich. Pan mnie wysłuchał, kiedy go wzywałem. Chwała Tobie, Słowo Boże. Chwała Tobie, Słowo Boże. Stwórz, o Boże, we mnie serce czyste i przywróć mi radość Twojego zbawienia. Chwała Tobie, Słowo Boże.
Pan z wami.
I duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: proście, a będzie wam dane, szukajcie, a znajdziecie, kołaczcie, a otworzą wam. Albowiem każdy, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a kołaczącemu otworzą. Gdy któregoś z was syn prosi o chleb, czy jest taki, który poda mu kamień? Albo gdy prosi o rybę, czy poda mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie. Albowiem na tym polega prawo i prorocy. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słowa ewangelicka są nasze grzechy.
Panie Jezu, dziś do nas mówisz, proście, a będzie wam dane. I dalej, Ojciec wasz, który jest w niebie, da to, co dobre tym, którzy Go proszą. Twój Ojciec da nam to, co dobre. I jeśli nie zawsze to otrzymujemy, o co prosimy, to jednak prośba nasza jest zawsze wysłuchana, bo Twój Ojciec wie, co dla nas jest dobre. Tak jak matka, ojciec wiedzą, co dla dziecka jest dobre, a my wiemy, że dziecko nie zawsze o to prosi, co dla niego jest dobre. Matka wysłuchuje, daje lepsze niż to, o co ono prosi. Przykładem takiej pięknej modlitwy jest modlitwa, jaką Estera do Pana Boga zanosiła w sytuacji, kiedy bardzo bliski współpracownik króla perskiego obmówił jej naród żydowski, także przygotował nawet dokumenty dla króla, ażeby tenże naród móc prześladować jeszcze bardziej, nawet zabijać, straszną karę. Miał ten naród ponieść tylko dlatego, że bliski współpracownik króla go obmówił. A zazdrości, bo ktoś tam z tegoż narodu wybranego spodobał się królowi, dokładnie kuzyn i opiekun właśnie królowej Estery. Królowa Estera oczywiście nie miała takich praw, jak to nam się wydaje. Nie, ona była z narodu podbitego. Dlatego wiedziała, że jeśli zbliży się do króla sama, bez wcześniejszego pozwolenia, to może sama być ukarana. Samo podejście do króla już było czymś trudnym, a tu jeszcze z taką prośbą, która była wbrew bardzo bardzo współpracownikowi króla, który okazał się być niedobrym człowiekiem. Ale co jest tutaj piękne? Estera, zanim idzie do króla, to zwraca się do króla królów, tak, do Boga. Bardzo prosi, bardzo prosi, wstawia się za swój naród. I my wiemy, że modlitwa Estery została wysłuchana. I ten, który na ten naród nastawał, sam, sam zginął, ukarany przez króla. Panie Jezu, co to znaczy dla nas, żebyśmy przed ważnymi rozmowami chcieli zwracać się do Ciebie, Twojego Ojca, do Ducha Świętego, a dopiero potem prowadzili rozmowy z ludźmi, bo najważniejszy Ty jesteś. I Ty możesz sprawić, że decyzję ostatecznie będzie podejmować ktoś, ale oświecony, oświecony przez Ciebie. I o to Cię prosimy, módlmy się za nasz naród polski, tak aby ci, którzy sprawują władzę, naprawdę pragnęli dobra i chcieli rządzić w taki sposób, jak Ty chcesz. Królu królów, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie. Módlmy się w intencji Ojca Świętego o nawrócenie grzeszników i dobre święte powołania kapłańskie, zakonne, misyjne i misje święte. Ciebie prosimy. Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za naszych kapłanów, za duszpasterzy, o świętość dla nich i radość sprawowanego, sprawowanych sakramentów. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Módlmy się za ciężko chorą na raka Hanię, o głęboką wiarę dla niej i łaskę zdrowia, jeśli Pan tak chce. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Panie Jezu, w chwilach trudnych doświadczeń, jakie przeżywa teraz Twój Kościół, przyjdź mu z pomocą i umocnij jego wiarę. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Boże Ojcze Wszechmogący, przyjmij od nas te prośby, które Tobie przedkładamy w Duchu Świętym, za wstawiennictwem Matki Najświętszej, przez Chrystusa Pana naszego.